Ponieważ ten kanał jest nie tylko o roślinach domowych i ogrodowych, ale również użytkowych, to w tym filmie pokażę Wam trzy różne sposoby, jak uzyskać kiełki bez zastosowania kiełkownicy. Ponieważ na przełomie zimy i wiosny każdy z nas potrzebuje wzmocnienia organizmu, a kiełki są taką bombą witaminową, to myślę, że każdy z nas powinien spróbować wyhodować kiełki, żeby je dodawać do potraw, sałatek czy soków. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i zachęci Was do takich domowych upraw. Miłego oglądania! W tym filmie pokażę Wam, jak uzyskać kiełki w plastikowym pojemniku na żywność, w słoiku oraz uprawiając je na substracie ziemnym do wysiewu nasion. Zacząć wypadałoby od doboru nasion, jakie nam odpowiadają. Nasiona oczywiście możemy dobierać do preferencji smakowych, jak i zdrowotnych. Nasiona wykorzystywane na kiełki są takie same, jak używane do normalnych ogrodowych upraw. Ze względów ekonomicznych najlepiej kupować duże opakowania w sklepach ogrodniczych. Możemy oczywiście kupować specjalnie przygotowane mieszanki nasion na kiełki. Nie będzie natomiast nam się opłacało wykorzystywać do tego niewielkie opakowania nasion, które zwykle wysiewamy w ogrodach warzywnych. Pierwszy sposób, jaki Wam pokażę, to uprawa na podłożu do wysiewu rozsadzania roślin. Potrzebne nam będzie płaskie naczynie. Moje jest z odzysku po jakimś produkcie spożywczym. Podłoże powinno być bio, ekologiczne, bez dodatku sztucznych nawozów. Zanim naczynie wypełnię podłożem, na dno wlewam niewielką ilość wody. Robię to po to, by uniknąć wykwitów pleśni czy gnicia już wykiełkowanych roślin. Nie wypełniam pojemnika po brzegi. Sypię trochę mniej niż krawędź pojemnika, około pół czy jednego centymetra. To w przyszłości zapobiegnie mi wylewania się i wysypywania ziemi oraz ułatwi przyszły zbiór. Po wsypaniu podłoża wyrównuję ręką. Dbam o to, by powierzchnia ziemi w pojemniku była gładka i równa, a następnie zabieram się za wysiew. Nasiona wysiewam gęsto. Staram się pokryć całą powierzchnię podłoża. Nie żałuję nasion. Następnie nasiona spryskuję ze spryskiwacza. Kolejnym krokiem jest przykrycie pojemnika ścierką, po to, by nasiona lepiej skiełkowały. Pojemnik odstawiam w ciemne miejsce i codziennie kontroluję, zaglądam pod ściereczkę i sprawdzam, czy zaczęło kiełkować. W momencie, gdy już widzę, że kiełkuje tak jak w pojemniku, który widzicie tutaj obok, zdejmuję ścierkę i naczynie stawiam w widnym miejscu lub pod lampami doświetlającymi. Gdy rośliny rosną, sprawdzam, kontroluję wilgotność podłoża. Jeżeli podłoże przeschło, to zwilżam je za pomocą spryskiwacza. W tej metodzie są trzy minusy. Musimy mieć gdzie i jak skompostować ziemię. Kiełki musimy ścinać i nie możemy ich jeść w całości, ponieważ będą ubrudzone w podłożu. Kolejnym minusem jest to, że istnieje duże ryzyko gnicia i pleśnienia.
Drugim sposobem, bardzo podobnym, jest wysiewanie w pojemnikach na żywność, nie na podłożu ziemnym, ale na ligninie. Nie używajcie do tego waty, ponieważ kiełki mocno się wrastają i później jest je ciężko wydobyć. W ligninę również się wrastają, ale plusem jest to, że kiełki są czyste i przy ścinaniu możemy pozyskać większy kawałek rośliny. Do czystego, sterylnego, sparzonego naczynia wkładamy ligninę, zwilżamy ją za pomocą spryskiwacza, wygładzamy powierzchnię ligniny za pomocą dłoni, a następnie wysiewamy nasiona. Kolejnym krokiem jest zakrycie ściereczką i odstawienie w ciepłe, ciemne miejsce i oczekiwanie, codzienne sprawdzanie, czy już nam tam czasem coś nie wykiełkowało. Jeżeli zaczyna kiełkować i jest tak jak w pojemniku, który stoi obok, zdejmujemy ścierkę i stawiamy pojemnik w widnym miejscu lub pod lampami doświetlającymi. Kolejnym sposobem jest kiełkowanie nasion w słoikach, oczywiście sparzonych i sterylnych. Zanim zaczniemy wysiewać, to sypmy porcję nasion, spryskajmy środek słoika, a następnie nasiona należy jeszcze delikatnie zwilżyć za pomocą spryskiwacza. Zadbajmy o to, by na dnie słoika nie skumulowało się za dużo wody. Słoik przykryjmy gazą, a następnie ścierką i odstawmy w ciepłe miejsce. Codziennie zaglądajmy, kontrolujmy nasze nasiona. Codziennie wypadałoby również nasiona przepłukać. Wlewamy do środka trochę miękkiej wody, mieszamy przez chwilę z nasionami, a następnie przelewamy przez gazę. Gdy nasiona zaczną kiełkować, zdejmujemy ścierkę i odstawiamy w widne miejsce. Od momentu wysiania do zbioru mija zwykle około sześciu do siedmiu dni, ale to też jest zależne od tego, jakie nasiona wysiewamy. Informację taką znajdziecie na opakowaniu nasion. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Dużo zdrowia Wam życzę, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam!